Dzień dobry, szczęść Boże. Jestem w trasie i obok tutaj zaraz mnie jest droga, a ja jestem w takim zagajniku, w lesie tak naprawdę, w miejscu biwakowym. A więc jestem blisko drogi, wjechałem do miejsca, które jest lasem. Z jednej strony słyszę szum, być może wy go też będziecie słyszeć, szum samochodów, które przyjeżdżają. Z drugiej strony słyszę śpieków, śpiew ptaków, taki łagodny wietrzyk. Czuję się troszeczkę jak nie w tym świecie, tak? Bo tamten świat jest krzykliwy, jest śmierdzący, bo spaliny i tak dalej. Czymś takim jest dla mnie Eucharystia. W świecie, w którym żyję, jest mnóstwo różnych rzeczy, bodźców, dobrych, złych. Są sprawy, które mnie przyciągają ku dobru, są sprawy, które przyciągają mnie ku złu. Są rzeczy, które motywują mnie do tego, żeby przekraczać swój egoizm, ale też są rzeczy, które sprawiają, że jeszcze bardziej się w sobie zamykam i jestem egoistą. Czyli generalnie ta droga. A Eucharystia jest takim momentem, w którym z tej drogi odchodzę, tak jak tutaj, w to miejsce biwakowe, po to, żeby usłyszeć coś innego, po to, żeby doświadczyć czegoś innego. I to nie chodzi o to, że Eucharystia jest jeszcze jednym z wielu y, miejsc, sytuacji, w których mogę sobie czegoś doświadczyć, y, po to, żeby coś przeżyć, tylko w tej ciszy, którą mi daje Eucharystia, spotykam Boga żywego. A że jestem człowiekiem ograniczonym i potrzebuję y, materii, bo sam jestem materią, przynajmniej póki co, y, to Jezus daje mi ciało i krew. Coś, co jest bardzo materialne, chociaż bardzo kruche. To jest jedna rzecz. Czym jest dla mnie Eucharystia? Jest dla mnie właśnie takim odejściem od codzienności po to, żeby spotkać Boga w sytuacji, w której, w której jest cisza, w której jest w cudzysłowie klimat. Druga rzecz, która bardzo mocno ostatnio dla mnie jest ważna, jeśli chodzi o Eucharystię, to być może pamiętacie taki moment w Eucharystii, we mszy świętej na początku, kiedy mówimy, kiedy ksiądz mówi, przeprośmy Boga, abyśmy byli godni y, przyjąć Jego słowo i Jego ciało i krew. Abyśmy byli godni stanąć przed Panem Bogiem. I mówimy, spowiadam się Bogu, albo używamy innej formuły, która przypomina nam o tym, że potrzebujemy Bożego miłosierdzia. Ale zobaczcie, że w pewnym momencie dochodzimy do Komunii Świętej, czyli prawie do końca Eucharystii. Zanim się rozejdziemy, to jeszcze dostaniemy ciało i krew, żeby je zjeść i wypić. I wtedy mówimy, Panie, nie jestem godzien. To jest niesamowite, że na początku mówimy coś, co wydawałoby, że, wydawałoby się, że da nam godność do tego, żeby to zrobić, a kiedy do tego dochodzi, mówimy, nie jestem godzien.
I to jest dla mnie niesamowita sprawa, że po pierwsze na Eucharystię nie mogę sobie zasłużyć. Chociaż powtarzamy to w każdej Eucharystii, wydawałoby się, że moje przeproszenie, moje upokorzenie się sprawi, że stanę się godny, to Kościół mnie uczy w tekstach Eucharystii, że tak się nie dzieje, że dalej jestem niegodny, chociaż go przyjmuję, chociaż go biorę do siebie, chociaż powiedzmy sobie szczerze, rzadko mi się zdarza, żebym był super skupiony, żebym był super przygotowany do tej Eucharystii, żebym był super nastawiony i tak dalej, i tak dalej, a jednak on do mnie przychodzi. I to mnie nie uczy tego, że, że właśnie, że nie wiem, że, że jestem nikim, tylko to mnie uczy niesamowitej pokory Pana Boga. Już w tej pierwszej części, jak mówiłem, że ciało i krew, chleb i wino, arcybiskup Krajewski o tym mówi, odrobina, odrobina wina, kawałek łamliwego, kruchego chleba, to się staje moim Panem. To jest niesamowita pokora Pana Boga. I ten Pan Bóg, który daje się wcisnąć, że tak powiem brzydko i technicznie, do tego chleba i do tego wina, przychodzi też do mnie, ale przychodzi w taki bardzo radykalny sposób. Nawet ludzie, którzy siebie kochają, siebie nie zjadają. A Bóg, który mnie kocha i który mnie zaprasza do miłości, daje mi siebie zjeść. Niesamowity hardcore. Dobrego świętowania wam życzę. Ciała i krwi Pana Jezusa. Nie bójcie się Go spożywać, nie bójcie się Go pić. Niech On będzie rzeczywiście kimś, kto stanie się dla nas pokarmem, po to, żebyśmy byli jeszcze bardziej ludźmi dla siebie nawzajem. Bo po to spożywamy Eucharystię, żeby mieć w sobie życie, żeby mieć w sobie życie wieczne, które będziemy innym dawać, a nie które będzie zabijało innych ludzi. Dobrego czwartku, dobrego świętowania. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Idźcie na lody. Cześć.